Dzień dobry, dzień dobry.
Co robimy w drugim odcinku?
Będziemy robić boazerię angielską w kąciku jadalnianym.
A nie można polską?
No, po polsku będzie, ale będzie angielska.
No to do roboty. Kasiu, ja mam deski, tak jak prosiłaś, przygotowałem.
Aha.
Co dalej?
Tak, no to teraz tak, te długie na dół, w poziomie, dokładnie, a te będą w ten sposób przymocowane pionowo i będzie tu przerwa między deskami, że ścianę będzie widać i na to kolejna deska.
Tak. W poziomie. Ok. Rozumiem, w pionie. W ogóle zamykamy.
Dokładnie.
Czyli według Ciebie jak to się nazywa?
Boazeria angielska.
Lamperia polska. A teraz pokażę Wam, jak zamontować tę angielską boazerię, po polsku naszą lamperię. Czyli muszę sobie położyć pierwszą deskę, utrzymać poziom. No i ona jest za długa, żeby ją przykleić, bo podczas wysychania wilgotności ta deska odpadnie nam ze ściany. Będę musiał ją przewiercić, żeby się dobrze trzymała. Ale nie chcę, żeby było widać wkręty. Czyli zastosuję taki frez i takie kołeczki. Kołeczek będzie troszeczkę wystawał, przetrę papierem ściernym, przemalujemy to na biało. Nie będzie w ogóle śladu, a mam pewność, że deska się będzie trzymała. Oglądajcie.
Jesteśmy gotowi na kolejny etap, czyli malowanie boazerii angielskiej.
Dokładnie.
Ja mam farbę do drewna, MDF i laminatu do wnętrz marki Altax.
A ja Wam powiem teraz, że ta farba jest plamoodporna, nadaje się do różnych powierzchni, szybko schnie, no i jest bardzo dobrze kryjąca.
Tak, rzeczywiście już po godzinie można malować drugą warstwę, więc bardzo szybko teraz powinien nam pójść ten etap.
No i oczywiście nadaje się do kuchni, do lamperii polskiej. No to co, działamy?
Działamy. Jak widzicie, boazeria angielska jest już gotowa, pomalowana, to teraz czas na ścianę.
Dobrze, a co na ścianę?
Mam tutaj przygotowaną farbę, więc możesz lecieć po wałki i zaraz zaczynamy.
Myślałem, że będzie lamperia zielona, jak w szkole.
Czasami wystarczą 3 deski, 2 koszyki i kilka małych drobiazgów, aby wykonać fajny, efektowny organizer na owoce. I teraz zobaczcie, układam sobie 3 deski o tej samej długości i do nich mniejsze listewki przykręcę po prostu wkrętami. A teraz wystarczy koszyki zamontować za pomocą uchwytu do deski. A na koniec jeszcze muszę tutaj przygotować sznureczek, aby ten organizer powiesić i 2 takie haczyki z dwóch stron, sznureczek i można wieszać na ścianę. Kącik jadalniany jest skończony, boazeria angielska wygląda genialnie, trochę obrazków, koszyki na owoce, no i mamy piękne miejsce.
No i mamy stół, obrazki, koszyki, a talerze puste. I co to będzie?
To dekoracja. Potem musisz zrobić jajecznicę i będzie jeść.
To ja idę po produkty do sklepu.
To jeszcze od razu kup kilka rzeczy, bo jeszcze mamy w kolejnym odcinku do zrobienia okno.
A przecież jest okno.
Okno jest, ale jego dekorację zrobimy w kolejnym odcinku.
Naprawdę?
Tak.
Jeżeli podobał Wam się odcinek,
To koniecznie dajcie komentarz, lajka, subskrybujcie kanał, aby zobaczyć, co jeszcze tutaj wymyślimy w tej kuchni.
oglądajcie.